Kasia Skrzynecka poinformowała o trudnej dla jej rodziny końcówce roku, noc przy operacyjnym stole. Katarzyna Skrzynecka poinformowała o operacji. Koniec roku nie był łatwy dla niej i jej najbliższych. Co się stało? Szczegóły. Katarzyna Skrzynecka, rodzina. Katarzyna Skrzynecka od lat związana jest Marcinem Łopuckim, z którym wspólnie wychowują 12-letnią już córkę Alikię, ale także córkę mężczyzny z poprzedniego związku, Paulinę Łopucką. Syn sportowca, Dawid, już opuścił rodzinne gniazdo. Pomiędzy dziewczętami jest ponad 16 lat różnicy. Mimo to siostry znalazły wspólny język i są najlepszymi przyjaciółkami. Kasia i Marcin stworzyli cieple relacje, o których chętnie mówią w wywiadach. Zresztą kulisy ich życia prywatnego trafiają także do mediów społecznościowych, a na zdjęciach widać, że rodzina bardzo się wspiera, kochają się i lubią spędzać z sobą czas. Partnerstwo, duża doza zaufania i ogromna uczuciowość to podstawa udanego związku. Nie można też wstydzić się mówić o swoich myślach i potrzebach, zdradziła aktorka swoją receptę szczęście w małżeństwie. W okresie świątecznym nie brakowało nowych postów od Kasi Skrzyneckiej, ale noworoczny zasmucił jej fanów. Noworoczne życzenia od Kasi Skrzyneckiej z nieszczęściem w tle. Katarzyna Skrzynecka podzieliła się z fanami przepiękną rodzinną sesją zdjęciową. Zapozowała z mężem, córką, pasierbica i pupilem. 2024. Niechaj będzie szczęśliwie. Życzę serdecznie w imieniu całej naszej rodzinki. W tym samym poście zdradziła także, że końcówka roku nie była dla niej i jej najbliższych najłatwiejsza. Na stół operacyjny trafił członek rodziny. Kasia Skrzynecka poinformowała o operacji. W drugiej części postu Skrzynecka poinformowała, jakie nieszczęście spotkało jej rodzinę.
Prześlijcie, proszę, tym razem po jednej dobrej myśli i iskierce energii dla naszego ukochanego psiska Lowiego, bardzo słabieńkiego po trudnej operacji w pieskowym szpitalu. Serce, łapkę i ciepłą myśl na zdrowie. Nie zapomniała podziękować lekarzom i zespołowi, który ratowała Lowiego. Dziękuję całym sercem wspaniałym lekarzom weterynarii z kliniki ELWET Klinika Elwet @klinika.elwet za serce i oddanie, gdy noc sylwestrową spędziliście przy operacyjnym stole. Kratka miłości życzę nam i wam wszystkim. Pod wpisem zaroiło się od życzeń szybkiego powrotu do sił dla psiaka, ale nie brakuje też komplementów dla Kasi i jej najbliższych. Czytaj więcej, https:światgwiazd.pl/Kasia-Skrzynecka- poinformowała - o - trudnej - dla - jej - rodziny - końcówce - roku - noc - przy - operacyjnym - stole - al - k - 030124.